Siemanko, to Banano tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Yy, miały być karty, bo jest wtorek. Powiedziałem, że wtorek będzie filmik z kartami. Niestety nie. Na pocieszenie mamy tylko te marne cztery saszetki z naklejkami. Niestety. Tylko te cztery saszetki. Dlaczego? No dlatego, że przesyłka nie doszła i przesyłka dojdzie dopiero ee, bodajże może jutro, jutro dojdzie, ale jutro nie zdołam filmu nagrać, więc dopiero w piątek może być filmik, czwartek, piątek. No beznadziejnie to się ułożyło, no ale no niestety tak jest i tak musi być. Ale dobra, bez celebrowania otwórzmy więc te cztery saszetki. Mm, mam nadzieję, że w końcu trafię świecących piłkarzy, e, takie jak Messiego, Ronaldo, Drogbę, Shirokowa. To są moje cele i jeszcze tam jakiś piłkarz, dodatkowo legendy oczywiście, mm, finał w Lizbonie i tę piłkę i te wszystkie takie dodatkowe świecące rzeczy. To nie są moimi powtórkami. Dobra, mamy już mało baterii i jedziemy od początku. Marcel Schmelzer, David De Gea, Cleverly, dwie świeciaki Arsenal i Chelsea. Szkoda, że niestety herby jak są, to są powtórkami. Szkoda. Dobra, druga saszetka, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik, to też może będą cięcia, bo no mamy na wykończeniu baterię. O, weźmy sobie od tej strony. O, od tej poszło znacznie lepiej. I kogo mamy? No i mamy Gabiego. Eee, Marokańczyka jakiegoś, jest Valbuena, Nettstader, Hubocian. Hubocian, nie wiem jak to przeczytać. Zostały nam jeszcze dwie saszetki. Oj, coś jest, coś jest świecącego. I pięknie, Bayern Monachium. Tego nie miałem. No Barcelonę to już mam mój czwarty albo z piąty, nie wiem. Herb. Maniatis, Zabaleta i Manchester United na naklejce legendzie. Bardzo fajnie. Powtórka, no ale trzy świetne naklejki. Naprawdę trzeba powiedzieć, bardzo fajnie. Ostatnia, no zamiast może tych herbów jakaś piłka, może coś lepszego, no chyba nic, to nic większego nie będzie. Eee, Bo nic, nic, nic innego nie będzie. No, Vermaelen może. Kießling. Arthur. Thiago Silva i Duris. Tak prezentuje się unboxing. Krótki, bardzo krótki. No ale co więcej, co więcej do takiego unboxingu. Jeszcze są te saszetki, więc mówię, no chciałem, chciałem ich trochę zostawić, żeby no na, na następny e, czas one były, to znaczy, że żeby była jakaś przerwa na jakieś miksy, żeby też jeszcze zostało na tych kilka unboxingów. Otworzyliśmy cztery saszetki i bardzo fajnie, bo trafiliśmy Bayern, Arsenal, e, Chelsea, Barcelonę. E, no ale cały czas nie możemy na przykład trafić pucharu, nie możemy trafić dolnej części pucharu, nie możemy trafić e, piłki. Szkoda, no ale będziemy otwierali naklejki, będziemy się starali je e, znaleźć. A teraz już się z wami żegnam i do piątku bodajże, e, do następnego unboxingu. No już w końcu wtedy, mam nadzieję, z kartami. Do usłyszenia.